No i teraz tak, popatrz, tutaj w prawo na Rzeszów, a te dwa pasy prowadzą na obwodnicę.
Tak jest. Obwodnica.
Jesteśmy na drugim odcinku, a dokładnie na węźle Lublin Sławinek, który jeszcze pierwotnie tak roboczo był określony nazwą Dąbrowica. Jest to jeden z dwóch największych węzłów, na którym będą krzyżowały się trzy drogi ekspresowe S dwanaście, S siedemnaście i S dziewiętnaście. I z tego miejsca będziemy mogli, jadąc od strony Warszawy, pojechać prosto w kierunku Lublina, wyjechać na Alei Solidarności lub skręcić w prawo w kierunku na Rzeszów, albo też łącznicami pojechać na obwodnicę Lublina, północno-wschodnią obwodnicę Lublina i dalej, omijając miasto, wyjechać w pia-, aż w Piaskach praktycznie, skąd będziemy mogli pojechać albo w kierunku Chełma, albo Zamościa. W tej chwili trwają prace w większości związane z układaniem ostatniej warstwy ścieralnej na mniej więcej dwóch trzecich tego odcinka. E, oprócz tego wykonawca w tej chwili działa jeszcze w Dolinie Ciemięgi, miejscu, które przysporzyło troszeczkę problemów za sprawą e, warunków naturalnych. Natomiast tak jak na pozostałych odcinkach, tak jak wspominałem wcześniej, trwa praktycznie w tej chwili układanie warstwy ścieralnej, czyli tej ostatniej warstwy, w której zatopione jest oznakowanie. No i po ukończeniu tych prac odcinek będzie możliwy do oddania do użytku. I myślę, że mniej więcej w czwartym kwartale tego roku kierowcy będą mogli z niego skorzystać w momencie, kiedy zostanie wykonane tymczasowe włączenie do starej drogi numer siedemnaście.